Karmel zostaje wykonany z wody, cukru i syropu ziemniaczanego. W tej chwili widzimy na wadze musimy dodać odpowiednią ilość syropu ziemniaczanego wytwarzanego ze skrobi ziemniaczanej. Po dodaniu barwników całość wylewamy na specjalny silipat celem ostygnięcia masy karmelowej do temperatury nadającej się do ugniatania. Po wystygnięciu zaczynamy karmel ugniatać celem uzyskania jednolitej masy, a następnie półprodukt przeciągamy celem uzyskania połysku. W tej chwili widzimy, z półproduktu zostają wykonywane elementy dekoracyjne, w tym wypadku płatki kwiatu róży. Wszystko wykonywane jest pod specjalną lampą ciepłowniczą, tak aby temperatura ugniatanego i wytwarzanego z nich elementów była stała. Cukiernik pracuje w rękawiczkach ochronnych ze względu na wysoką temperaturę karmelu oraz ze względów higienicznych.
W tej chwili widzimy, z poszczególnych elementów jest zlepiany kwiat. Dolne partie płatków są podgrzewane na palniku spirytusowym, tak aby uzyskać większą przylepność poszczególnych elementów. Jak widać, praca ta jest bardzo czasochłonna oraz wymaga pewnego zacięcia artystycznego.
Teraz mamy przykład innej metody wytwarzania figurki. Jest to tak zwana metoda dmuchana lub metoda wydmuszki. Będzie robiona figurka łabędzia.
Tu widzimy gotowe produkty wykonane z karmelu. Są to figurki i różne postacie. Służą do ozdabiania tortów i innych wyrobów piekarniczych.